Grudnik, zygokaktus albo kaktus bożonarodzeniowy. Jego nazwa wzięła się od tego, że kwiaty najobfitsze występują w przełomie grudnia i listopada. Ta roślina jest epifitem, co podpowiada nam dużo na temat podlewania jej i podłoża. Epifitem znaczy, że rośnie na drzewach. Podlewamy ją no wtedy, kiedy potrzebuje, kiedy ziemia jej całkowicie przeschnie. Wtedy trzeba ją mocno nawodnić, bo ona nie lubi takich pojedynczych podlewań, tylko woli takie jedno większe, bo woda kumuluje jej się w jej członach. Żeby kwitła, musi mieć rozproszone światło, musi być w miejscu z rozproszonym światłem. Za mało światła to będzie miała nieobfite kwitnienie, a za dużo to zaczną żółknąć jej części. Omijajmy z daleka kaloryfery, ponieważ grudniki ich bardzo nie lubią. Od nich obsychają, tworzą się plamy i tak dalej i po prostu nie wyglądają dobrze i to nie są dla nich dobre warunki. Roślina ta bardzo nie lubi zraszania, od niej występują plamy na liściach i tak dalej. Ogólnie rzadko ją atakują szkodniki, jest jakby niezbyt smacznym kąskiem, ale zawsze zwracajmy na to uwagę, bo rzadko nie znaczy, że nigdy. Tak około podlewamy co 2-3 tygodnie, ale nie wolno jej przelewać, ponieważ no to jest najczęstszym powodem tego, czemu grudniki umierają, czemu nie kwitną i tak dalej. To jest właśnie nadmierne podlewanie, bo one są bardzo na to czułe. Grudniki przesadzamy co 2-3 lata, zwracając uwagę na to, że mają delikatne korzenie, które nie lubią być uszkadzane, więc trzeba to robić z wyczuciem. Nie przesadzamy ich częściej, ponieważ ich korzenie są raczej drobne i nie przerastają tak bardzo doniczek. Poza tym przesadzamy je w mieszankę podłoża, które jest suche. Znaczy, przesadzamy je w suche podłoże, bo w mokrym zaczną gnić te korzenie, które przypadkowo połamią się podczas przesadzania. I przy okazji tak wspominam, że przesadzamy w podłoże, które musi być dobrze przepuszczalne, ale musi być też takie, które potrafi zatrzymać wilgoć, z dodatkiem torfu, czy tam jakiejś kory, żeby nie było takich jak dla filodendronów czy monster, tylko żeby było takie bardziej, które potrafi się zbić, ale nie chodzi mi o włókno kokosowe, tylko właśnie o takie raczej podłoże z dużą ilością torfu i perlitu. To jest najlepsze podłoże właśnie dla grudników. Zresztą przesadzamy co 2-3 lata, bo no tak jak już wcześniej mówiłam. Rośliny te wolą rosnąć w mniejszych doniczkach. Jest to po prostu dla nich wygodniejsze, zważając na to, że wtedy skupiają się na rozroście korony i członów, a nie korzeni. A zresztą, jak wiecie sami, to większe doniczki rzadko są lepsze. Jak mamy przesadzić wiele większą doniczkę, to rośliny zwykle gniją, nie dają sobie rady z ilością podłoża, albo skupiają się po prostu na rozroście korzeni, a same nie rosną.
Sama ta roślina nie lubi przestawiania. Wiecie, po prostu w takich wypadkach ona zrzuca kwiaty, czy tam kwiaty, które mają się pojawić, nie wytwarza na to energii. Jeśli chodzi nam o kwitnienie, to ważne jest to, żeby jej nie podlewać w okresie zimowym przez tam 3 miesiące. Potem kwiaty można ściąć, jak już przekwitną, żeby nie wchodziły tam żadne choroby grzybowe, ale brak przestawienia jest bardzo ważny. Oczywiście temperatura 13 czy tam 14 stopni jest też bardzo ważna i dużo jest rzeczy, których się nie powinno robić, na przykład nie powinno się nawozić. Rośliny te nawozimy w okresie letnim, raz w miesiącu, żeby ich nie przenawozić, żeby nie było tych wszystkich przykrych skutków, o których wszyscy dobrze wiemy. Mam nadzieję. Jak tą roślinę rozmnażać, o tym już będzie w następnym filmie, ale tutaj jeszcze mogę dodać parę wskazówek takich, no takich pojedynczych, rzeczy, których się nie powinno robić, albo właśnie bardzo powinno. Na przykład polecam po 15 maja, po minięciu ryzyka letnich przymrozków, powinno się ją wystawić na balkon, wtedy zacznie się od słońca wybarwiać. Poza tym roślina ta, kiedy złapie trochę więcej słońca, to po prostu będzie ładniej wyglądała. Też bardziej zacznie się rozrastać, tylko w takich wypadkach trzeba pamiętać o tym, że bardzo szybko zacznie przeschać wierzchnia warstwa ziemi. Też takie inne porady mam, żeby no nie łamać jakoś tam go, bo jest bardzo delikatny. Nie powinno się go też bardzo jakoś przesuszać. Znaczy on jest bardzo odporny na przesuszenie, takie wiecie, nawet 4 tygodnie czy tam 5 dni jest w stanie przeżyć bez podlewania, ale potem, tak jak zawsze to się robi, po takim większym przesuszeniu trzeba trochę podlać, poczekać 2-3 dni, a dopiero potem powtórnie podlać, bo inaczej roślina, te suche korzenie, które były ledwo podlane, jak dostaną masę wody, to zgniją, bo za dużo będzie dla nich tego wszystkiego do po prostu przetrawienia. A roślina ta rośnie, jak widzimy, członami. To nie jest coś takiego, to jest mit, że każdy człon to jakiś rok. Mówię to dlatego, bo oglądam taki jeden film właśnie o grudnikach dodatkowo, tak żeby trochę się jeszcze poduczyć i w nim było coś takiego, że znaczy wszyscy film było okej, takie raczej takie prawdziwe wiadomości. Chodziło raczej o taki komentarz. Komentarz był taki, było pytanie, czy to jest prawda, że każdy ten segment grudnika to jest nowy rok jego. No ja Wam od razu powiem, że nie, bo jak widzimy, te segmenty wytworzył na początku wiosny, te też gdzieś ostatnio, te, a tutaj już kolejne się zaczynają. No i widzimy, że moja roślina jest na razie małym okazem, ale rośnie bardzo ładnie. Jest jeszcze niestety w takim koszyczku, ale on jest już sparciał. Tu mam jedną sadzonkę, która mi się odłamała po prostu. Ale o rozmnażaniu grudnika powiem innym razem. Zachęcam do subskrypcji i do pozostawienia łapki pod tym filmem. I dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Cześć!